Dobra, wezmę ten uderzeniowy, zobaczymy, co on robi.
Hej, z tej strony... No hej, z tej strony J D, a to kolejny odcinek Battlefielda czwartego z Tomeczkiem. Gramy sobie strefę powodziową i ciśniemy. <laughs> Tomek, nie żyjesz jeszcze.
Dobra, zobaczmy ten uderzeniowy.
A właśnie, zwiadowcą muszę grać, bo ja wiem. Ja to gram tym zapalającym, bo jest O P. Jak chuj.
Dlaczego nie mam?
E, powiem ci tak, ja go nabiłem...
To nie możesz ładnie punkt właśnie odciąć, nie?
No właśnie, do tego go używam. A wiesz, e, gdzie go najłatwiej zdobyć?
Hm?
E, na tej... E, mm, na tej mapie, tej zamkniętej takiej w chuj. Em, blokada się to nazywa chyba? Jakoś tak. Dobra, B jest easy przejęte.
Zabiłem dwóch, jak chcieli podbiec do, do punktu.
Easy B przejęte, pięknie, bardzo mi się to podobało, co zrobiłem.
Rozbroili mi A. Za dużo mi osób wbiegło, wbiegły cztery, zabiłem trzy.
Jeden jest na tym, tym.
Aby, aby, abyśmy tak to ładnie przesunęli, nie? Ale mam ten znacznik.
No jak ja go kurwa nie trafiłem, no przecież celownik był do kurwy na nim. No nienawidzę tego po prostu na śmierć. I Boże, w ogóle kurwa mam na statywie powieszoną kurwa pachnącą tą, nie? Taki kurwa pachnidełko takie zjebane.
A niech pachni.
Ale kurwa, wiesz jak ładnie pachnie? Pierwsze kurwa takie pachnidełko, takie niby samochodowe, które ładnie pachnie, kurwa. Czemu jestem tak... Kurwa, kto taki zjebany znacznik postawił? Co za debile.
Zabiłem typa z C cztery, ale już po rozbrojeniu, bo założyłem, że było rozbrojone. Jasiek?
Tak?
To chcesz zobaczyć fajną miejscówkę?
No.
Chodź do mnie, misiu. Masz znacznik.
Czekaj, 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 bo ja tutaj snajpera widzę. Go zabić. Właśnie dostał główeczkę piękną. O kurwa, ale ktoś tu dostał.
Siedzą tam, gdzie my, na tym.
Oni są na tym, na parkingu. O, jeden jest pod tym. Dobra, można... Można wlatywać, że tak to ujmę.
Jeden jest tam pod mostami, oznaczyłem go.
Premia za dostrzeżenie, tak ma być. A to pięćdziesiąt się aż dostaje.
Zależy.
Jezu! O, się spojrzałem się na flarę, myślałem, że to typ i z, i z parkingu mi typ strzelił ze snajperki, nie?
No ta flara boli w oczy.
Ale się przestraszyłem, myślałem, że to był typ i strzelałem w to.
No chyba cię kurwo pojebało.
Patrz, jak rozwalają ten parking, nie? Pod nas.
Idiota nas pozabijał tym moździerzem, kretyn pierdolony. Co za jebany debil. O, nasi giną. Nasi giną.
Jasiek, możemy zająć parking i strzelać z drugiej strony, jupika jej.
Aj, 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 tak blisko. Prawie, prawie, prawie zabiłem, ale nie zabiłem, bo nie umarł. Niestety, no tak jest. Eee, no byłem za murkiem!
Jasiek, to się podobnie, masz znaczniczek.
Ale kurwa za murkiem, bo mnie zabił, rozumiesz to? Czy ty to kurwa rozumiesz, Tomku? Czy ty to kurwa rozumiesz, że on mnie zabił, jak ja byłem za murkiem?
Na B mamy dobry widok.
A ty tak kulturalnie, tutaj se... Czekaj, bo ja nam zrobię takie tutaj, uwaga, odsunąć się, odsunąć się, proszę od... Aha, na plecach mieliśmy ludzi, no fajnie. Nigdy więcej nie respię się na naszym liderze, bo jest idiotą. Bo zamiast kurwa y, s, dać snajperom stać tu, gdzie... Uważaj, pod nami są kurwa skurwysyny.
Gdzie? Jest tam po lewej stronie, obity.
O tam.
Pierwszy pistolet wyjął.
<gasps> Ale mu w łeb zapierdoliłem! Ale mu w łeb zajebałem! Jezus Maria!
Ja pierdzielę, ten typ, Jasiek, ten typ, co nas zabił, myślę, ma reanimacji?
Boże!
Bity?
Boże!
dwa tysiące reanimacji.
Boże, jestem najlepszy. Co?
dwa tysiące reanimacji ma typ.
O kurwa, jaki ten... Jaki support.
Był snajper na dole, dostał kulkę.
Jaki supporcik.
Ale znacznik tam rozwalili na górze, co?
No i co z tego, że rozwalili? Zaraz kurwa go odrobimy.
Ciągle na parkingu są. I obok.
Tak, oni są na górze.
Wbieg typ po schodach.
Ja sobie zrobię jedną rzecz. Mianowicie, żeby sobie bronić tego punktu.
Zabiłem siebie, nie do... C cztery nie doleciało na schody.
Kurwa, dałem mu przejść, no i chuj bombki strzelił z mojej wspaniałej, kurwa, kampy. No ja pierdolę, no! Tyle się tutaj czaiłem. Znaczy w sumie nie czaiłem, tylko tyle tu szedłem, no i umarłem jak cipka. No ale cóż, takie życie, no czasem się żyje, a czasem się umiera jak cipka. Nie, Kuba, ty coś o tym wiesz. U ciebie dużo ludzi umiera.
Oni za Kucława nie chcą odpuścić tego parkingu, nie?
Znaczy w sumie przychodzi umarłych.
No kurwa, no.
Ja potrzebuję znacznika.
No, e...
A ktoś... A my tylko dwóch jesteśmy w tym teamie.
A, to dlatego, kurwa, tak dziwnie jest. Trzeba zmienić team, czekaj. Eee... Menu zespołu. Dawaj do tego, co ma trzy. Do Charlie.
Ale zdążę.
Dawaj, póki jest nas trzy.
Zobacz, jestem, pięć na pięć, git.
Kurwa, na trzysta metrów mi się wzięło i za, za mocno strzelałem, nie? W sensie za wysoko. Wiem, co zrobię. Spojrzę sobie tutaj daszek na szybko. Jako że mnie nie widzą, zrobię taką małą dywersję. A mianowicie... Kurwa, nie taką.
Destruction!
Nie, no dobra, może też nie taką, ale taką. No coś jest. Widziałem. Tomek mają znacznik na górze, którego nie mogę zniszczyć.
Dobra, ja, to, ja, ja mam znacznik pod nimi.
A ja mam e, tak fajnie schowany.
I właśnie nasz ktoś go rozwalił. Napieprzam w A, żeby rozwalić ściany.
Kurwa, no zajebałem go za... Ech, mój za późno tam pobiegłem. Beznadziejnie. W ogóle, kurwa, penis. O! Odblokowałem Shortiego.
To jest...
Shorty, Morty, Majty, małe, twoja stara siedzi pałę. Kurwa, to jestem raper jednak czasem. Taki kurwa trochę popek. Ale nie, co? Shorty to jest ten taki dziwny shotgun mały.
Olbrzym pewnie. Czy ten, co ja ci pokazywałem?
Jorik.
Nie, taki kurwa z rąsią taką długą, taki właśnie dziwny, taki upośledzony, taki obrzyn z downem. Można to tak ująć w sumie. Jezus Maria, ktoś do mnie szczylo.
Jorik Mori.
Jorik Mori.
Przyjmij grzyby żywcem.
Ale zajebałem heada komuś.
Uzbroili A, trzeba bronić teraz snajperami.
No myślałem, że chcesz rozbrajać. O, tam mają znacznik. Rozwaliłem, rozwaliłem znacznik, nie będą się respić tam od prawej, uwaga. Znaczy, nie uwaga, jeden tam jest od prawej w ogóle, by the way. Szturmowiec, e, nie, przepraszam, wsparcie z A S W, A Z W S M, holograficzny celownik. Um, tak.
A zaraz jebnie. Jak Ahmed w Londynie.
Ahmed nie jebnął w Londynie.
Hmm.
Ale jebło.
Albo jak Ahmed żonę.
Lepiej jak Armagedona? Jasiek?
Dlaczego kurwa umarłem? Dobra, chuj, biorę shortiego, nie? Pierdolę pistolety, zobaczę jak się gra z shotgunem. Shorty do nogi. Jeb. Shorty dwanaście G. Masz jakieś ulepszenia, panie? Masz ulepszenie. Pełen czok. Co jest kurwa? Półczok. Pełen czok.
Budżet.
Znacząco ogranicza rozrzut śrucin, poprawiając celność broni, ale niekorzystnie, niekorzystnie wpływa na jej stabilność i dokładność ognia niecelowanego. Nie zaleca się do użycia z pociskami w sabocie.
Rozbraja typ. Ty, ty weź, strzelaj, a nie kurwa czytaj Shortiego.
Bierę. Sorry, ale short jest ładny. Nie mogę się zrespić na naszym kapitanie, bo umiera. No to co, kurwa, nie mamy żadnego znacznika fajnego. Nie mamy nic, no kurwa, zależy, nie będę się...
Ja jestem tym.
Z penisem.
Yy, tym z bazuką, więc jaka ci znacznik postawić?
Jestem tym z bazuką. <laughs> To, żeś się kurwa określił, nie? Nie jestem tym z bazuką.
Bazooka Man.
Wystrzeliłem rakietę, Jasiek.
Bazukomen. No.
Jasiek, wystrzeliłem rakietę, ktoś zdjął mi jakiś snajper, ja zabiłem.
Kurwa, tam jest snajper z prawej strony, chuj pedał.
No się zaraz go zdejmę. Dobra, mamy znacznik na moście. Znaczy pod mostem.
Mam jednego. Leży z boku. Nie będzie was tak czyścił.
Na tym był, na schodkach. Typ.
Ten kutas jest mój, jak to kurwa dziwnie brzmi. No i chuj. Wziąłem i umarłem. Niczym chuj. Wbiegłem se na granat tam. Sami tam kurwa. Ja nie biegnę. Pierdolę, kurwa, tego nienawidzę. Nienawidzę umierać, po prostu. Umieranie... Umieranie to jest takie dziwne, nie? Się nie żyje, ani nic.
Ja chcę już tego bronić, nie pozwolę mi tam wbiec do nas.
Kurwa, na plecach chyba jest jeden w ogóle, wiesz? Ała.
Eee, typ mi zajebał od nas z drużyny. Zespiłem się na nią, on mnie zabił.
Panikował kasztaniarz.
No właśnie dostałeś pięćdziesiąt punktów, jak się na tobie zrespił, zabiję go.
Kurwa, gdzie on? <gasps> Oni się czają w budynku mm, jakby na plecach. W ich starej bazie. Albo na ich A. Teraz obecnie w naszej bazie się czają.
Leży na rusztowaniu typ. Chcę rozwalić to rusztowanie. I na dachu jest y, u nas. To właśnie umarł. Ja cię widziałem, koteczku.
Nie! O chuj. O chuj. O, ten shorty rozpierdala, ale jest tak w kurwę niecelny, że chuj. Dobra, stawiam nam znaczniczek. Nie, spadłem. <laughs> Ja pierdolę. Zamiast się schować, to przeskoczyłem przez ogrodzenie. I w tym momencie gościu strzelił mi w głowę. Znaczy może nie w głowę, ale umarłem i um- nie żyję, nie? To jest w sumie logiczną rzeczą, że umarłem i nie żyję. Tam jest kurwa jakiś bąbel na daleko. Nie widzę nigdzie tych kutafiksów. A tu jesteś. Ruro. Fajnie. Te postacie tak fajnie mówią, takie kurwa mać. Kurwa mać, strzelają. O Jezus Maria. Skąd ty do mnie strzelasz? Skąd on do mnie strzelał? Jebańce się kurwa na tym, na parkingu czają.
Co gadasz?
No. Przed chwilą w plecy dostałem. Jezus Maria, jak ja tragicznie gram, nie? Ale co tam, shorty jest fajny. Idę zapierdolić tego pajaca z parkingu. Eee, na dachu jest chuj. Dałem się zbejtować lampie, bo się kurwa świeciła, nie? Jej, G G. I znowu kurwa czternaście minut. Dobra, nagrywam drugą część.
A, ale miałem słabe staty, bo się bawiłem to bazuką, rozwalałem wszystkie budynki, gdzie oni siedzieli.
Nie wiem, ja się bawiłem shortim, jest fajny. Tylko strasznie, to ma trzy strzały, ale jak pierdolniesz komuś w klatę, to odlatuje, nie?
O, odbudowałem R P G.
R P G jest fajne, fajnie się szczylo. Shorty dwanaście G. I nie możesz z tego przycelować.
Jasiek, wiesz, że prawie dru drugi ten odblokowałem?
Co drugi ten?
Karabin snajperski.
No i dobrze.
Jeszcze jedna gra i mam ostatni już chyba.
A ja nie wiem, jakie tam są.
Po J N G. A nie, po J N G jest ta czarna.
Nie wiem, ja, ja, ja się czaję na te...
To w, to w B F trójce była trzecia, a w J N G było najlepsze.
Ja się czaję na te najfajniejsze takie, kurde... Te takie... Tego, tego, takie, te...
Zobacz, co, co ty smutni, jak powychodzili.
Dziwisz się. Przegrali chyba trzecią czy czwartą grę z rzędu. Nie dziw się.
Jasiek, wiesz, wiesz ile asyst przez dostrzeżenie przez trzy gry zdobyłem?
No.
Trzy.
Ile?
Trzy.
Trzy?
Tak, bo każdego, którego dostrzegłem i nacisłem Q, to od razu w niego strzelałem. <laughs>
Debil.
To najlepiej kup ten. Eee, weź sobie znacznik. Po prostu. I rozrzucaj znaczniki i chuj. No dobra, bronimy się. Bing.
Dźwięki godowe Tomka.
Tak, trochę tak.
Na górę parkingu i nie pozwolę nikomu do bazy wejść. Ta, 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 ta.
A, no ale to jest trochę O P ta pozycja, to, to, to trzeba przyznać, bo...
No oni, oni nie wykorzystali. Teraz nasza kolej.
No nie, no nie, to prawda, oni strasznie chujowo to zagrali. Ostatnio przecież kurwa my nie daliśmy nawet A? A? Tak, A.
Ta, a B się zniszczyło.
Bo B, bo B jest łatwo strasznie, B jest strasznie łatwo zniszczyć.
Nie, B też obroniliśmy. Obroniliśmy dwa, bo tam było w budynku, pędzę, strzelałem do typów jak... A nie, zniszczyli B wtedy, no.
Zniszczyli B, ale już mieli mało ticketów. Bo żeśmy się czaili na... A Boże, ja się nie zrespiłem.
E, proszę, proszę cię znacznik.
<laughs> Kurwa, teraz? Kiedy się zrespiłem, ty chuju. Muszę biec. Biegam.
Chciałem obić murek lekko.
A, jeszcze nie tak.
Nasi są przy, przy tym.
To muszę kulturalnie zrobić takie coś. Aha, nie rozwalę tego. Dobra.
Dostrzegłem dwóch, jednego musiałem ściągnąć. Aby uzbroił, albo zabił nam ziomów.
Jest tam ziomek. Kurwa, dojebałem teraz. <gasps> Jest gość! Tu jest gość! To jest dwóch!
Za ciężarówką siedzi jeden.
Dwóch albo trzech jest na tym.
Za ciężarówką jeden. Ciężar... To się ciężarówkę to rozwali, już się nie mają gdzie chować. Bo ktoś z tego nawalał. I moździerza w nią.
Spierdalam!
Się rozpadła.
Spierdalam! Dobra. Dobrze, że nie na A. A no ciężarówki da się rozwalać, to, to, to tak, no. Da się.
Na moście jest znacznik, Jasiek.
Tak?
Tak, i tam się jeden typ respi. Właśnie go znowu zabiłem, a znacznik jakby...
Jeden jest po prawej stronie tam za winklem, Tomek.
Okej.
Ja idę się tam jakoś dostanę może. A jeden jest za prawym winklem.
Beta padł? Ja to się zaraz wyjebie z naboi.
I zajebał mnie. Kurwa, laser ma jebany, nie? Sfelu.
Mam go. Jeden dachem, na dach biega jeden. Cholera, nie trafiłem go dwa razy.
Jezu, gram jak gówno, czas się skupić.
O! To snajper jest.
Gdzie? Widzę.
Mam snajperkę! O! Ale ty pobity.
Leży.
Do osiemdziesięciu H P. O, ktoś mnie podniósł.
Leży.
Dziękuję, misiaczku.
O kurde, ale go ktoś strzela. Z Pershinga. Pershing, ja pamiętam, jak w trójce z Pershinga strzelałem. Strasznie dobrze mi się z niego strzelało.
No mocno, mocno broń.
Kurwa, jaki fan trzynastego posterunku, nie tylko Pershing.
Trochę tak.
To się, bo to się serio Pershing nazywa.
Nie, to się nazywa Peczęk.
To ja to chyba to.
Ale, ale ja mówię Pershing.
Kurwa, asysta dziewięćdziesiąt osiem, powodzenia, pozdro elo.
Broń, trzeba bronić tego, co rozbraja teraz.
Ja tu pierdolne C cztery.
Podbiegł typ w tym kombinezonie, nie? Ale broń mi się świeciła, była ciepła. <laughs>
Ja też mam takie już, wiesz?
Znów jest nad tym był. Na moście. Nie wiem, czy jest znacznik. Weź zobacz, Jasiek, bo ja tą snajperkę muszę obadać.
Ja jestem, jest chyba, nie, nie wiem, nie widzę, jestem na dole, wiesz?
Ja już chciałbym...
A, kurwa, snajper gdzieś, snajper w budynku na dole.
Kek poli... Jasiek, spójrz na czat.
Pod B, pod B.
Spójrz na czat. Kek Polish Pig. <laughs>
Nie wiem, kurwa, jestem tragiczny.
No nie ma żadnych dodatków ze snajperki, nie trzeba odblokować. Ale ona, ale ona ma zaś, ona ma, naj... Jasiek, ona ma większy zasięg od J N G, wiesz? Ta, ten rekon. Jezu, jak ja do niego dostanę, jak ja do niej dostanę celownik, to ja będę w niebo wzięty.
No.
Jasiek, teraz wiesz, co mogę robić? Mogę kontrolować tych, co mają celowniki, takie jak my, bo dostałem laser. Pojedynczy, ale laser.
Jakbym tutaj wszedł?
To samo nam zostało. No.
Mogę tutaj przejść? Czy mnie będzie wypierdalać? O, to fajnie. Mogę! Dzień dobry.
Ja jestem zdziwiony, że oni na ten budynek z boku nie wchodzą.
Eee...
Ja teraz na niego wejdę. Jasiek, możesz postawić znacznik na tym, na parkingu, ja postawię na tym budynku?
W którym budynku? Bo ja jestem już na jakimś budynku.
Tam, gdzie oni ostatnio się kampili, pamiętasz?
Dziękuję.
O, tu też dobrze, a widać. A, a za tobą! Myślałem, że na tym jeszcze jesteś.
<laughs> Nie wiem, chyba jeden jest na parkingu w ogóle. Albo pod parkingiem, bo do mnie szczylą. Opuk.
Ale nas tu jest tak mrówków, no.
Jeden jest za winklem, na lewo. Wychyla się skubaniec.
Jakiś dron tu lata.
Jak?
Jak?
No akurat kurwa jak klikałem. No penis.
Widzieliście?
Nie, akurat jak klikałem C cztery, żeby zabić gościa, tam na tym, nie? To akurat w tym momencie kurwa dostałem kulę w łeb.
Jest na moście zwiadowca z szóstkocelownikiem. Był chyba dwieście metrów, bo nie dostał. A nie zdążyłem zmienić.
Widzę gnoja.
No widzę go.
Ja się, ja się nie rozumiem, jak ty możesz z tym grać. Z tłumikiem, wiesz?
Ja uwielbiam tłumik.
A mnie irytuje, że czasami przez, to, przez ten damage jest mniejszy, nie? Jest tam w domku typ.
Ja patrzę na tego na moście. No już się chyba nie doczekam.
A też dostałem jakiś tłumik dźwięków, coś tam, coś tam, jakiś lepszy, taki, nie, nie, taki nieprosty.
Dobra, dupy to mam. No nie trafiłem, kurwy, no. No znowu go nie trafiłem.
Spokojnie, zabiłem ich. <laughs> Gdzie on jest? W jakiejś dziwnej pozycji.
Nie wiem, ale prawie mnie zabił.
W jakiejś dziwnej pozycji mamy typa. Gdzieś dziwnie siedzi na, u nas.
Jeden jest na dole za winklem. A jeden jest na moście cały czas.
Ale ja tego winkla nie widzę, Jasiek, na tu z tej pozycji, co byłeś wcześniej. A niżej nie chcę zejść, bo nie będę ulicy potem widział.
Nie ma kurwa celowania laserem mi w twarz, śmieciu.
Ale muszą być sfrustrowani, nie?
A i są poda, są poda, są poda.
No, widzę.
Nie zdążyłem, zauważyłem ich dopiero w momencie...
Zabiłem!
Dobrze, jeszcze jeden.
Wszystkich trzech.
Nice. Nice. Bardzo ładnie tam. Boże, jak ja kurwa jestem słaby. Na samym życiu.
I ty weź mi powiedz, że my tego nie korujemy.
No ja nie, ja nie, ja, ja zamykam prawie.
No my to całą drużyną tu siedzimy na tym dachu, tu nikt nie podchodzi.
Jak się wychyla, jebany chuj.
Panowie. No właśnie go widzę.
<laughs> Co za pajac.
Czekaj, chcę to rozwalić.
Czekaj, ja sobie zeskoczę tutaj i pójdę zobaczyć tego chuja na tym moście.
Nie da się. No! Wyjmowałem broń. A, ci śmierdzieli.
O, są gdzieś?
Nie, tam dalej był snajper, ale ja wyjmowałem właśnie snajperkę i przybliżyłem i nie, nie zdążyłem zacelować.
Tu jedzie ten kurewski mały pedalski czołg. Ten dronik.
Ale strasznie się podoba mi się, ale strasznie mi się podoba, jak ten typ się spłakał, nie? Kek Polish noob, nie?
Nie noob, tylko...
<laughs>
Tam było co innego. Kurwa, są na daleko na winklu pod mostem. Ajajaj.
Strzelam do typa. Padłem! Ale nie umarłem.
Nice. Ajajajajaj. Już kończymy?
No sześciu zostało. Ale to ta frustracja, nie? My przepchnęliśmy.
Już.
Jest na punkcie typ.
Nie ma.
Musiał już paść. Tak, zabiłeś go. Ja,
W ostatnich sekundach napierdalam kile.
ja strzeliłem z biodra, ale nie trafiłem tego typa, no.
G G W P Easy Noobs.
Można skakać jeszcze. Jak jest ten, koniec mapy.
Skabliet. <laughs>
<laughs> Sniper, noob, cyka blad. Ale to wystarczyło rozwalić ten park i ten budynek, go można w drobiazgi rozwalić, to nie ma gdzie się schować.
No tak, no ale co?
O, znowu dostałem gwiazdkę.
Ja znowu dostałem zero za snajperkę.
Już rozlegliśmy trzy... Oj, kolej, ja ta, kurde, ja te snajperki blokowuję co chwilę, tylko szkoda, że nie mają do nich celowników.
A mi chyba nie działa boost, no ale dobra. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, żeby się... Tak.
Kolejna gwiazdka trzydzieści tysięcy.
Dokładnie tak.
I, i dziewięć beretek za cztery tysiące.
No, także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
No cześć.